Pozdro! Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bobo Minecraft i witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcineczku, słuchajcie. Dzisiaj będziemy prankować całe Milionowice, a dokładnie będziemy prankować Abelkę, bo wiem, że jest na serwerze, jak możecie zobaczyć. I słuchajcie, przed chwilą byłem normalnie w Milionowicach i spotkałem tam dziwne, różne rzeczy, już wam wszystko pokażę, ale musimy tutaj do tajemnego przejścia pójść. I patrzcie, znalazłem głowy gracza Bobo i znalazłem też czaszkę szkieleta. I słuchajcie, ta czaszka szkieleta idealnie mi się przyda do plankowania, więc już bierzemy potkę na niewidzialność. Tutaj diamenciki z live'iku. I słuchajcie, naciskamy teraz i pokażę wam wszystko. Ubieramy teraz, patrzcie, jestem szkieletem, ale może wam się wydawać, że to jestem zwykły szkielet. Ale i z nikiem Bobo, ale jak się wypije potkę na niewidzialność, to po prostu już, słuchajcie, wtedy nie będzie widzialny tu ten mój cały nick i po prostu Abelka nie zobaczy, że mam nick, więc od razu wam też wszystkim powiem o to, żebyście również subskrybowali kanał, zostawiajcie łapeczkę w górę i zostawiajcie subskrypcję, bo to jest naprawdę bardzo ważne. No i co, słuchajcie, lecimy oczywiście do Milionowic, bo tam jest na pewno Abelka, bo już to widziałem wcześniej, że on coś tam się robi, bo ja też w ogóle przed nagrywaniem tego odcineczka byłem w Milionowicach, ale tam różne dziwne rzeczy się działy, więc szybko uciekłem. Dobra, podchodzimy teraz tak pomalutku, żeby zobaczyć, co tutaj się dzieje. Tutaj w ogóle prawdziwy szkielet. Dobra, wyjaśniamy prawdziwego szkieleta i tutaj podchodzimy gdzieś blisko. Żeby tu wszystko, słuchajcie, musimy zobaczyć, czy tutaj go nie ma, bo musimy uważać. Dobra, wypijemy teraz potkę na niewidzialność, albo podejdę jeszcze na szybkości na niewidzialności, co on tam robi, słuchajcie. Jak coś, to on mnie nie będzie słyszał. O, widzicie, tam jest Aberka, więc podejdziemy, sprawdzimy, co on tu może robić. Poczekajcie. Co on tutaj robi, bo to jest miejsce dla tego żółwika Michaela. I on tutaj wstawia jakieś dziwne rzeczy. Dobra, wiecie co? Ja teraz odejdę i ubiorę te wszystkie rzeczy i zacznę go plankować. Więc ubieramy ten secik i ubieramy tą głowę i patrzcie, jak jestem prawdziwym normalnie szkieletem. I teraz będziemy tak podchodzić do niego i oby ten plank się udał, słuchajcie. Poczekajcie, zachowujemy się jak prawdziwy zombiak.
Jesteśmy już blisko i poczekajcie, strzelimy go. On coś tu zauważył, poczekajcie.
Fuck.
<laughs> Strzela we mnie. <laughs> Poczekajcie.
Ej, ale skąd?
On myśli, że jestem prawdziwym szkieletem. Poczekajcie, strzelimy, że niby jestem jakiś upośledzony. O dobra, zauważył mnie, strzeliłem. Nie trafił mnie.
Ile on ma życia? What?
Dobra, trafiłem go.
Dlaczego on ma łuk z flame'em?
Poczekajcie, on myśli, że jestem prawdziwym szkieletem. Dobra, podejdziemy tutaj i strzelimy.
Ej, ile on ma życia? Co on ma za...
<laughs> Poczekajcie, musimy zjeść teraz. Dobra, i podchodzimy. Gdzie on idzie? Poczekajcie. Nie mogę biegać sprintem, tylko muszę biegać jak prawdziwy szkielet, żeby nie zauważył. Cyk, strzelamy w niego. <laughs> Poczekajcie, on myśli, że walczy z prawdziwym szkieletem. Podejdziemy do niego. Ojejku, ale dostałem, dobra, muszę się tutaj schować, szybko coś zjeść, poczekajcie. Dobra, i jeszcze raz, on też coś je. Dobra, teraz go trafię, poczekajcie, cyk. Ojejku, nie trafiło go to jednak. Teraz go muszę szybko trafić. On chyba ucieka, ewidentnie, on nie wie, co robić. <laughs> I ten plan się naprawdę super udaje, więc musimy teraz podejść do niego. Poczekajcie, będzie mnie chciał bić, czy jak? Co on robi? Poczekajcie, trafię w niego. On teraz gdzieś tam ucieka. Dobra, jest bardzo małomówny, ale nic się nie dzieje. Trafię go parę razy.
<laughs> Fuck! LOL! Ej, skąd to? Przecież to jest łuk z powerem piątki. Nie.
On się boi, ewidentnie. Poczekajcie, musimy go szybko teraz wyjaśnić.
5 serduszek.
<laughs> W ogóle
Wytyfy Bobo, jesteś na serwie?
on coś pisze, ale poczekajcie, czat mam wyłączony. To będę udawać, że mam awka. Poczekajcie, musimy go teraz wystraszyć bardziej, żeby on stąd uciekł.
Bobo, ty coś... What? Fuck!
Dobra, jest, wyjaśniłem go, patrzcie, zabiłem go. Jaki on tu w ogóle rzeczy ma. Poczekajcie, wyjaśnimy go parę razy. On tego nie zauważy, czy zauważy? Dobra, nie zauważył, wiesz co? Będziemy musieli teraz uciekać tutaj, troszkę się schowamy i musimy teraz wziąć jakieś TNT, bo wiecie co? Zapomniałem z bazy od siebie TNT, a to by...
Co ty to robisz?
Co on napisał? Ja nie wiem, co on napisał, bo czat mam wyłączony, ale poczekajcie, <laughs> będę...
Ty też masz takie błędy ze szkieletami?
On myśli, że to prawdziwy Szkielet! Dobra, poczekajcie, tak pomalutku będę odchodzić, że niby szkielet przestał go atakować. Poczekajcie, musimy znaleźć na szybkości jakieś TNT. Tutaj na pewno będzie jakieś TNT, <laughs> poczekajcie. Szkielet szuka w skrzynkach, oby on nie pomyślał.
No siema, Elvis. No.
Elvis!
Słuchaj, bo nie trolujesz mnie teraz? Nie No bo mam taki przypał ze szkieletem. Nie wiem, to pamiętasz, jak były te lagi?
On myśli, że to Elvis!
Co tam Bobo w Bobowicach robił? No to on coś tam robi, że tam lagował serwer, nie? I teraz mam jakiegoś szkieleta, którego w ogóle nie mogę rozwalić. Jakby dostaje obrażenia, ale nie ginie. W ogóle, jakby nie, nic.
Co?
Co?
On, słuchajcie, myśli, że to prawdziwy szkielet!
No nie, jest tylko Bobo na serwerze, ale Bobo, no przecież w życiu by nie miał takich temów, to nie jest Bobo. I normalnie szkielet, to jest normalnie, to nie jest jakby ziom, to jest szkielet. Normalnie szkielet.
Patrzcie!
Normalnie łuk, nie sprintuje, nic z tych rzeczy. No co jest? No i 5 serduszek mi zostawia.
<laughs> Cyk!
Ty wejdź na serwer mi pomóż, no. Nie no, błagam, wejdź.
On myśli, że to, słuchajcie, że to nie ja!
Dobra, to wbijaj.
On myśli, że to Elviso! Ej, wiecie co? To teraz mam troszeczkę lipę. Jak on tutaj Elviso też będzie chciał przyjść, to na szybkości tutaj pobiegnę do Macioszka. Może Maciosek będzie miał jakieś TNT, poczekajcie. Ale ze mnie głupta, zapomniałem TNT. O, ma TNT, elegancko. Pójdziemy tam, słuchajcie, pod lodowiec i postawimy mu TNT i strzelimy z łuku. On w ogóle tych itemów nie wziął, nie będę mu zabielał, ale tutaj na szybkości teraz muszę tak teraz tutaj pobiec, żeby on tutaj tego nie zauważył i tu będzie, słuchajcie, bardzo dobre. Wejdziemy teraz na tą górę na szybkości i postawimy TNT i je wybuchniemy później. <laughs> Ale to będzie idealny plan. Dobra, postawiliśmy i teraz łuk do ręki i gdzie on jest? Tam jest, słuchajcie. Teraz, żeby zainteresował się tym TNT, żeby pomyślał, że będzie chciał je zniszczyć. Poczekajcie, może znajdziemy jego żółwika i zaczniemy strzelać do żółwika, żeby on się wystraszył. Gdzie jest ten żółwik? Poczekajcie, mam niewidzialność na półtorej minutki. Zapomniałem więcej niewidzialności też wziąć. Patrzcie, będę niby strzelać w jego żółwika. Może się wystraszy. Gdzie on jest? Poczekajcie. O dobra, idzie.
On to zauważył, czy nie? Poczekajcie, bo ja nie jestem pewien, ale strzelamy. Że niby w jego żółwika.
Ale pal gumę, frajerze, w mojego żółwia strzelać nie będziesz.
<laughs> On myśli, że to żółwik.
Won mi stąd, won mi stąd.
Poczekajcie, mamy niewidzialność.
Już itemy przez ciebie straci, ale ty nie da się go rozwalić.
Muszę strzelić. Trafiłem w TNT.
Nie da się go rozwalić przecież nawet.
Patrzcie.
Co? Co to jest?
On to zauważył, czy nie?
Nie.
Czekajcie, teraz go wyjaśniamy i słuchajcie, uciekamy, bo mam tylko niewidzialność na parę sekund, więc uciekam.
Nie.
Słuchajcie, ale ten prank był epicki. Nie wiem, czy on wam się spodobał, ale poczekajcie, mam jeszcze 20 sekund. Muszę na pełnym speedzie stąd uciekać, żeby on nie zauważył, że to ja, bo to by był naprawdę wielki, wielki przemasakryczny fail, ale chyba nie zauważył. Ale też nie chcę, słuchajcie, w tym momencie, żeby mnie Elviso też zauważył, bo byłby, słuchajcie, po prostu wielki przypał, a nie chcę, żeby Elviso też dostał tak jakby pranka na dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcecie jakieś jeszcze więcej pranków, to piszcie oczywiście w komentarzu i zostawiajcie łapeczki, bo gonimy, znaczy nie łapeczki, tylko subskrypcje, bo gonimy oczywiście wszystkich, słuchajcie, w subskrypcjach. No i zostawiajcie łapeczki i piszcie w komentarzu, kogo będziemy musieli prankować jako kolejnego. A na tą chwilę bardzo wam wszystkim dziękuję. Ja się oczywiście nazywałem Bobo Minecraft. No i cóż, wielkie, przeogromne pozdro dla was!